Cześć, zapraszam Was dziś do miasta Szydłowiec. Nie będę dużo gadał na filmie, bo bardziej mi chodzi o pokazanie okolicy i przyjemności jazdy motocyklem. Zaczynamy na pograniczu województw świętokrzyskiego i mazowieckiego, w miejscowości Antoniów. Dojazd do Szydłowca odbywam lokalnymi drogami. Jest tu dużo lasów. Fajne drogi do jazdy motocyklem. Są też wzniesienia, z których roztaczają się fajne widoki. Do Szydłowca wjeżdżamy ulicą Gabriela Narutowicza. Na wprost mamy Zalew Szydłowiecki. Przepływa przez niego rzeka Korzeniówka. Po lewej widać już kościół. Tam się udamy.
Jedziemy teraz ulicą Kamienną. To jedna z najstarszych ulic. Po prawej mijamy mury kościoła świętego Zygmunta. Sam Szydłowiec stoi na piaskowcu, więc większość zabytków i starych zabudowań jest postawiona z tego surowca. Wjeżdżamy na rynek. Zaparkuję i powiem kilka dat. Pierwsze wzmianki o Szydłowcu pojawiły się w 1401 roku. Ratusz, na który teraz patrzycie, zbudowano w 1629 roku i należy do najlepiej zachowanych zabytków w Polsce. Pod ratuszem znajduje się wykuta w skale kawiarnia Piwnica Szydłowiecka. Kościół pochodzi z roku 1525. Jego wnętrze warto zobaczyć. Ja wam tym razem nie pokażę, bo aktualnie odbywał się pogrzeb. Podjedziemy teraz kawałek, choć można się też przejść. Zamek Szydłowiecki, który widać przed nami, został zbudowany przez Stanisława Szydłowieckiego w 1480 roku. Jest postawiony na wyspie otoczonej fosą. W zamku obecnie odbywają się imprezy kulturalne oraz znajduje się w nim jedyne w swoim rodzaju Muzeum Instrumentów Ludowych. Czas pomału kończyć wizytę w Szydłowcu. Jeszcze widok na zamek z drugiej strony.
W oddali widać jeszcze wieżę ratusza i kościół. A ja wyjeżdżam z Szydłowca. Zachęcam do odwiedzin tej miejscowości i okolic. Pokazałem tylko kilka, a jest tu dużo do zobaczenia. Opuszczam Szydłowiec ulicą Metalową. Zapewne tu wrócę. W końcu to moje rodzime miasto. Ja się z wami żegnam. Dajcie lajka, jak się podobało. Subskrybujcie. Pozdrawiam. LWG. Do następnego.